Zaczynamy omawianie gry Olesii z Giselem. To jest gra zaległa z pierwszej rundy. Gisel grał czarnymi, Olesia grała białymi. Początek bardzo normalny, wszystko poprawnie. Joseki. No dobrze, Joseki, w porządku. Tu nie jestem pewien właśnie tego rozegrania Gisela. Czy to tak jest najlepiej zagrać, czy może jakoś inaczej? Bo tak trochę sam sobie szkodzi, prawda? Szkodzi własnemu narożnikowi. Jeżeli popchnie raz jeszcze, no to w ogóle narożnik ucierpi. Jak zablokuje narożnik, to ucierpi z kolei ta grupa. Może można było zejść, ale w sumie to wtedy jest tak mało tego miejsca na życie. No, ale może można. No, ale to też nie wygląda źle. I teraz czarne rozcięły białego. No i tak, i białe na to pozwoliły. Czy białe mogły się tu łączyć? Czarne dałyby Atari. I powiedzmy, że białe oddałyby ten kamień. Można tak? Trochę głupio tak dać się rozdzielić, ale coś zyskujemy w zamian. A tamta grupa już nie ma się tak źle po tym, jak tam się połączyła, białe tam, czarne tam jeszcze przepchnęły. Może można, może wchodzi to w grę, nie jestem pewien. Natomiast białe się połączyły, także białe mają duży wpływ. Czarne wygląda na to, że mają sporo punktów. No i tak ogólnie na planszy czarne mają trochę tych punktów, więc no właśnie. Czy białym się uda wygrać grę taką strategią? No oczywiście to trochę wynika po prostu z wyboru Joseki. Jeśli nie chcieliśmy dostawać takiego wpływu, no to można było po prostu podejść od drugiej strony. Kontrpince. No a jak tak, to tak. Jeśli takie Joseki, no to musimy grać w ten sposób już. Tutaj, no to duży ruch, zdecydowanie. To teraz pewnie czarne sobie plują w brodę, że nie zdążyły czegoś takiego zagrać. A może można było? Może można było nawet teraz. Czy możliwe, że Olesia by to zignorowała? Nie jestem pewien. Oba ruchy są bardzo duże. No a tak to białe dostały tę możliwość podpełznięcia, które to podpełznięcie jest bardzo, bardzo wartościowe. I teraz inwazja na Sansana. Czy tę inwazję daje się zabić?
No nie jest prosto. Można na przykład zablokować z tej strony i spróbować uderzyć w słaby punkt. Natomiast ta grupa, czy ta grupa żyje? Dobre pytanie. Tak, to by przeżyła, co nie? Z kolei, gdyby czarne zagrały najpierw tu, no to może białe zginą. Z tym, że na zewnątrz jest dużo kłopotów. Także raczej nie da się zabić. Jeśli nie zabijać, to może... Znaczy, Gisel zagrał tutaj. Może można było też zagrać Kejmę. Co jest lepsze? W sensie po Kejmie... W sumie będzie podobnie po Kejmie. Podobnie będzie. A jeszcze może skoczyć. O! Skoczyć i teraz tu. Tak, tak. No, można próbować, ale tak, nie jest łatwo zabić taką grupę, no więc Gisel zablokował i Olesia przeżyła ciekawymi ruchami. Całkiem przyjemnie przeżyła. Dobrze, dobrze. Raczej wszystkie tutaj ruchy wyglądają z grubsza poprawnie. Nie wiem, czy to nie byłoby życie na troszeczkę większą skalę. Czarne podchodzą raz jeszcze. Nie jestem pewien, czy to jest duży ruch. Wydaje mi się, że większy może być raz, że narożnik może być większy. Czy tam A, czy B, czemu nie B? Hany. Dwa, że większe może być zatroszczenie o to, co się dzieje na tej bandzie. A jak się o to zatroszczyć? Ano na różne sposoby. Można po prostu sobie skoczyć, to przy okazji wyciągniemy rękę do tamtej grupy, jeśli się o nią troszczymy, ale chyba ta grupa tak nie potrzebuje pomocy. To może jednak bardziej słabszy jest ta część terenu, czy tam strefy wpływów, to może lepiej ją powiększać jakimiś takimi ruchami, przy okazji wzmacniać. Albo w ogóle, czy tak można zagrać? Nie do końca, dlatego że drabinka na pewno działa dla białych. No, działa dla białych, to się nie da tego, nie ma dyskusji z tym. No ale właśnie jakiś tam skok, myślę, że jak najbardziej byłby w porządku. Czarny tam, no tam po prostu nie ma zbyt wielu punktów, no bo grupa białego całkowicie żyje, a grupa czarnego też jest raczej bezpieczna.
Znaczy to może nie wpływa, <laughs> to jak grupy są silne, to tak dziwnie brzmi, że to ma wpływać na liczbę punktów. Tak naprawdę wpływa trochę, dlatego że jeśli grupa jest słaba, to można ją później nękać i zdobywać więcej punktów. No ale ogólnie co do zasady nie są ciekawe punkty brane od żywej grupy albo zabierane żywej grupie, bo to nudy strategicznie. Strategicznie rzecz ujmując. Tutaj Olesia trochę zagrała na wpływ, no i dobrze, i inwazja. Gisel od góry. Faktycznie może trochę strach iść w walkę, dlatego że Olesia jest silna wszędzie. Nie ma żadnych słabych grup, więc pewnie by sobie w walce całkiem, całkiem poradziła. I to w sumie jest duże tutaj dograć. Jeżeli czarne nie dograją, no to białe chapną jeszcze sporo więcej punktów. Nie wiem, może jak tu najlepiej? Tak, nie wiem. No ale inwazja na Sansana to ciekawy też wybór. Co tu będzie? Giselowi się tutaj udało przeżyć łobuzowi na ko. Czy to się w ogóle należy czarnym? Jakim prawem czarne tutaj życie tworzą? Chyba rzeczywiście się należy. Jest to niezwykła właściwość tego narożnika w takim razie. No wiadomo, że przeżycie na ko to też jakoś bez szału, no bo to tylko ko. No jedyne pytanie brzmi, czy białe mogły teraz to... A nie, no teraz to nie mogły zignorować. Teraz nie mogą zignorować, bo czarnego łączenie dołem przy okazji zagraża białemu. Ale gdyby białe zagrały tu, to może być trochę inaczej, tylko wtedy czarne może by nie potrzebowały zejścia, a zagrałyby po prostu najpierw tu i potem tu. No więc tak, wygląda na to, że czarne żyją. Może w takim razie dobrze białemu było zagrać z tej strony. A tak się przecież nie gra. Może się nie gra, ale czasami można. O, tak, połączyć i ciąć. No i zwłaszcza jeśli byśmy mogli uciec tym kamieniem, to wygląda na dobry wybór dla białego. Chyba faktycznie można uciec. To nie wygląda tak źle. Można uciec, można też póki co nic sobie z tego nie robić. Ale chyba lepiej uciec, jeśli można. Także to była jakaś szansa. Tak, to czarne przeżywają na ko. Jak tutaj najlepiej rozpocząć ko? To jest dobre pytanie, bo jest 1000 sposobów. Można na przykład zagrać tak.
Tylko że czarne nie muszą rozpoczynać tego ko. Na pewno nie rozpoczną w tej chwili. W tej chwili czarne będą atakować białego, no i nawet jeśli białe tutaj <laughs> zabiją bez ko, no to czarne będą miały tyle oddechów, że śmierć czarnemu nie grozi, a nawet jeśli grozi, to jest to słodka śmierć, bo bardzo ponękamy białego na zewnątrz. Czyli ten ruch może nie jest najciekawszy. No to jakie są jeszcze możliwości? Można chyba zagrać tu, tu, tu. No ale to trochę podobnie. Też ko i też czarne mają duże oko. Może najlepiej zagrać tu. Wówczas, jeśli czarne chcą przeżyć albo chociażby zdobyć duże oko, no to jedyną możliwością jest zagrać ten ruch. Znaczy, może jeszcze mogłyby się połączyć, ale wówczas czarne nadal nie mają możliwości przeżycia i białe mogą zagrać sobie gdzie indziej. Także to jest jedyne, co wchodzi w grę i zaczyna się ko, które jak białe wygrają, no to zabijają czarnego i czarnemu zostają zaledwie dwa oddechy. Czyli to jest dobre ko dla białego. Tutaj rzeczywiście zabijamy czarnego tak pewnie. To jest bardzo ważne, kiedy grupę czarnego otacza nasza słaba grupa. Białe zamiast tego coś innego tutaj wyprawiają. No i ciekawa walka, natomiast czarne zdołały wszystko połączyć, białe zaledwie zdołały zabrać czarnemu teren, co raczej ma niezbyt dużą wartość w momencie, w którym tutaj się rozstrzyga życie, śmierć grupy i czarnej, i białej. Białe uciekają. No i teraz białe przeszły do kontrofensywy. Troszkę, ale muszą cały czas pamiętać o swojej grupie. No ciekawie tu było bardzo. Może czarne nie musiały tak szarżować, może wystarczyło tutaj gdzieś dograć. Dograć i kto wtedy ma przewagę? Białe mają tak 10, 23 powiedzmy, może 25, może 30, może 36, komi 42. Dobrze. Białe mają 42 punkty, czarne mają 3, 13, no ze 20. Później tutaj 35, 40. No to też ze 40 punktów. No i wpływ białego i wpływ czarnego. Raczej wpływ czarnego jest więcej wart, bo tutaj są jeszcze takie kamienie dodatkowe.
No i jeszcze ta grupa białego nie jest ustabilizowana. Wydaje mi się, że czarne mają przewagę pozycyjną, ale jest to jak najbardziej gra w miarę równa. Czarne dalej atakują, no i właśnie białe przechodzą do kontrofensywy. Czarne nie chcą stracić ani tych tnących kamieni, ani tej grupy. No i się zrobiło bardzo niebezpiecznie. Białemu się udało odciąć grupę czarnych, ale niestety białe też musiały się troszczyć o swoją grupę. W przeciwnym razie czarne by się tam po prostu połączyły. Więc białe się troszczą, czarne uciekają, białe jeszcze raz dograły. Czy białe mogły nie dograć? No niestety przeciąć się nie dało. Znowu ze względu na właściwości kształtu. Może jakiś taki pip później przeciąć, może coś takiego dawałoby jakąś nadzieję, chociaż też było trochę trudne w realizacji na pewno. Bo jednak białe tutaj za dużo mają słabych grup. Zaraz, jak tu jest na oddechy? Tu, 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 tu. Nie, no nie, no nie, no nie. Czarne mają dużo więcej oddechu, bo jeszcze mają tam na lewej bandzie. Także niestety białe musiały dograć. Czarne też dograły. Białe wtedy się ucieszyły, że mogą złapać 4 kamienie, no ale czarne się teraz zatroszczyły o to, co naprawdę ważne, czyli centrum. No i raczej nie ma zbyt dużej nadziei na to, że grupa białego zostanie uratowana. Prawdopodobnie białe powinny były jednak dalej kontynuować w centrum. No tam zostaną rozcięte, to zostaną rozcięte. Miejmy nadzieję, że grupa nie zginie. Czarne też nie mogą tak zuchwale ciąć od razu, no bo też grupa czarnego może zostać otoczona, także tutaj czarne miałyby zagwozdkę, może tu by cięły bardziej. To może w takim razie lepiej białemu jest skoczyć, chociaż może tamta kejma też w porządku, wziąwszy pod uwagę to, że czarne też mają jakieś aji w tej okolicy. Znaczy są aji w kształcie czarnego. No. No a tak to czarne po prostu złapały centrum, no i to jest zbyt dużo. To już białe nie wygrają tej partii, bo czarne ubezpieczyły swoje grupy, dostając przy okazji dużo, dużo punktów. Tu jeszcze jakieś ciekawostki. I jeszcze się kilka kamieni udało czarnemu zabić.
Czarne zabiły białe. No to najważniejsze, co było w tej grze, to gdzie się ta gra rozstrzygnęła, to jest to, co się działo w tym narożniku. No wredny ten czarny, że zdołał przeżyć, jak on śmiał. Może można było zagrać na D3, zablokować po prostu tym niepopularnym ruchem. Dlaczego? No bo zazwyczaj to my chcemy w ogóle schodzić. Tak, co do zasady, kiedy nam inwadują na Sansana, to my chcemy schodzić. No ale może niekoniecznie chcemy schodzić, jeśli po drugiej stronie grupa czarnego jest bardzo bezpieczna, no bo wtedy to zejście nie ma dużej wartości. Co więcej, jeśli tam nie ma punktów, tak, bo to jest otwarte już z jednej strony, a tutaj tylko byśmy to otworzyli z drugiej strony, to może nie jest to tak wartościowy ruch, to B5. No to jeśli już stwierdziliśmy, że te kamienie czarnego są bezpieczne, to może możemy po prostu zabezpieczyć punkty, czyli w tej chwili może nawet nie to, co ja tutaj pokazywałem, tylko takie zwyczajne rozegranie, które zachowuje ileś tych punktów i w porządku. I kontynuujemy partię. Może czarne teraz tutaj dograją, my sobie zagramy może gdzieś na dole i w porządku. A jeszcze jest taki ruch ciekawy, to też często grywany zamiast C4. Bo teraz tak, jeśli czarne zagrają tenuki, no to niewiele czarne zyskały. Znaczy coś tam zyskały, ale nie tak wiele na tym B5, bo jeszcze możemy dostać te swoje punkty. A jeśli czarne odpowiedzą, no to wtedy z kolei my możemy zagrać tenuki. Tak. No i tutaj warto, warto, warto zapamiętać, że C1 to jest najlepszy sposób zabijania na ko grupy czarnych. Znacznie lepszy niż na przykład ten ruch albo ten ruch. Te są beznadziejne. No i tutaj bardzo zły wybór kierunku gry. W sensie, jeśli udałoby się białemu tutaj porozcinać czarnego, to rzeczywiście byłoby to w porządku. Tylko że ten plan się nie powiódł. No a jeśli tak, no to należało już prędzej swoją grupę ubezpieczać. Może czarne tam dograją, to może wtedy będziemy mieli czas, żeby zaatakować czarnego. Może wtedy zdołamy zaatakować go z większą mocą, chociaż ta moc tutaj nie wydaje się jakaś zabójcza. No ale też tak można grać. No i później właśnie, później tutaj już białe się starało, żeby pokomplikować grę, porozcinać. To słuszna próba, rzeczywiście trochę nastraszyły czarnego, ale czarne wszystkim się zabezpieczyły ostatecznie i to czarne zabiły białego. No dobrze, to tyle o tej partii, będziemy przechodzili do następnej.